Witam Was serdecznie, ja jestem Bardoszuk i to jest seria, co prawda trzy skrzynki, ale dzisiaj tych skrzynek będzie czternaście i będzie to pięć operacji Phoenix, cztery Breakout, jeden, dwa, trzy łowcy, jeden Esport i klucz do skrzyni Falchion. No dobra, no to otwórzmy sobie pierwszą i zobaczmy, co nam wydropi. Mam nadzieję, że coś fajnego. Bardzo by się przydała mi kosa, nie ukrywam. Troszeczkę hajsu. O Jezus, było blisko, było blisko. No jest Glock. Glock. O, fajny, powiedzmy sobie. Dobra, teraz operacja Phoenix. Mam nadzieję, że coś ciekawego będzie. Zobaczymy. Ja chciałbym wam zaznaczyć, że pierwsza skrzynka... Stój, stój! No niestety nic ciekawego nie ma, że pierwszą skrzynkę, jaką otworzyłem, to wydropiłem właśnie swoją kosę i macie to na filmiku u mnie na kanale, jakbyście chcieli jeszcze raz obejrzeć. Gdzieś tam link się powinien pokazać. No dobra, zobaczymy, co tu będzie, chociaż te A V P... Nie, no pff. Niestety, chyba los nie będzie zbyt szczęśliwy dla mnie. No ale cóż, dobra, teraz y... letnią walizkę e-sporta, zobaczymy, co tu będzie. M cztery Dash Cool, Jaguar może być, o, A K czterdzieści siedem, proszę. No niestety, U S P, no trudno, trudno. Ale fajne dosyć. Szkoda, że nie ma StatTraka, to bym sobie wziął. Dobra, to co teraz, to teraz skrzynia łowcy. Yy, I ta, i tak. Co tu M cztery może być, yy, bo zamieniłem swoje, dałem do kontraktu i teraz nie mam, ale niestety jest C Z K. No trudno, ale my się nie poddajemy, prawda? I skrzynię łowcy otwieramy jeszcze raz i jedziemy. Nóż myśliwski może być, naprawdę, albo A K czterdzieści siedem Wulkan by się przydał, ale jest Tek Izak. A tu był z StatTrakiem, kurde, no niestety. No dobra, e, breakout to breakout. I którą skrzynkę weźmy sobie? Tą ze środka. Może być te M cztery, naprawdę. Bardzo bym się ucieszył, jakby było, mogłoby być. No ale nie będzie, będzie M P siedem. Hmm. Jeszcze trochę tych kluczy zostało. Spróbujmy jeszcze raz i weźmy ostatnią. Może będzie szczęśliwa. Dalej M cztery albo nóż motylkowy. Nóż może być też. Ale niestety nie będzie. Trudno. Hmm, dosyć fajnie wygląda. Zostało jeszcze tylko sześć kluczy i ostatnia skrzynia łowcy środkowa. Co tu może być? No mogłoby być te M cztery albo kałach. Jest, jest, jest! Tak! Mam M cztery! Brawo! Mam M cztery, które będę używał, tylko trochę odrapane.
Aj, no trudno, ale jest M cztery, super. Cieszę się, bo akurat jedno, jak już wspominałem, zamieniłem do... Chyba że tutaj też się trafi M cztery i będzie naprawdę w lepszej jakości. Nie, tutaj jest e, Maciora ze StatTrakiem. Tak, no może być. Dobra, no to teraz mamy jeszcze trzy skrzynki operacji Phoenix. Weźmy sobie, załóżmy tą. I coś ciekawego będzie, no proszę, jeszcze coś ciekawego. Chociaż już jest całkiem nieźle, bo jest M cztery. No nie, nie będzie nic ciekawego. Nie będzie, nie będzie niestety. Nie ma. I spróbujmy jeszcze to. A skrzynkę na przykład tą. Może będzie szczęśliwa. A K czterdzieści siedem bardzo by się przydało, też jakieś lepsze oczywiście niż te, co mam, ale już nie będzie, już ja to wiem, że nie będzie niestety. No nie. No nie. I dwa klucze, dwa klucze. Może będzie kosa. Raczej pewnie nie, ale aczkolwiek naprawdę bym się bardzo ucieszył i to by był bardzo miła niespodzianka. No dobra, to dawać te P D dwieście pięćdziesiąt. No, no, jest takie trochę dziwne. No cóż, ostatnia, ostatnia i wybierzmy sobie właśnie tą i lecimy. I co będzie? A, tu będzie to. Huh. Tak, to mamy to. Dobra, teraz sprawdźmy sobie, e, jaka to jest. Zaprawiony w walkach, właśnie, no. Ale od razu to sobie ustawiam, no będę z tego korzystał, bo nie mam innego. Jak on wygląda jeszcze, zobaczmy jeszcze raz. No tak widać, że zaprawiony w walkach. No trudno, może być. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za poświęcone te pięć minut na oglądaniu, co prawda serii trzy skrzynki, skrzynek było więcej. I do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się ciepło, hej.